Myśleliśmy, że się nie wypał, nie? No to napierdziela z pełną epą.
Witamy w dziewięćdziesiątym wyzwaniu ostrości. Ja jestem Mike Van T.
A ja jestem Sanepid. dziewięćdziesiąte wyzwanie, okrągłe, no to wiadomo, staramy się, jak tej pory jak nam wychodzi, jak zawsze jak najbardziej, żeby było ekstra. No, przynajmniej z tytułu.
Tak.
Bo mamy zawsze jakiś taki specyfik, który zapowiada się, że będzie wow, że będzie show. A jak wychodzi różnie, ale wiadomo, to są wyzwania, tutaj to weryfikujemy wszystko.
Dzisiaj mamy... Do... <laughs> Tym razem mogę powiedzieć dosyć nietypowo, bo dawno nie tego nie było u nas. Mamy tutaj papryki, nie? W postaci suszonej, nie? I jest to Trinidad Moruga Scorpion.
Okej. I tak to wygląda właśnie tak jak tutaj widzicie. No, Trinidad Scorpion Moruga Chilies, jak jest na opakowaniu, czyli food tutaj od y, polskiego dystrybutora naklejeczka. No i tak to wygląda. No w środku widzicie, o, tak to w środku wyglądają. Spróbuję tutaj wam to wyostrzyć jeszcze lepiej, jak to w środku wygląda. O, coś takiego. No ale jeszcze potem, jak będziemy je moczyć, też wam spróbujemy pokazać.
Jeszcze zanim przejdziemy do tego testu, to zobaczyliście, że mamy inaczej ustawiony stół.
No.
Ustawiliśmy go specjalnie po to, żebyśmy mieli więcej ruchu, jakby nas to sponiewierało straszliwie.
Dokładnie, to tak mówimy na wszelki wypadek, jakby ktoś miał obiekcję, bo słyszeliśmy, czy słyszeliśmy, przeczytaliśmy, że
Podczas ostatniego live streamu, jaki robiliśmy.
jak tak stał stół, to, to zauważyliśmy, że się to nie podobało, więc, ale nam się bardzo podoba. Więc, więc od czasu do czasu sobie pozwolimy na takie ustawienie.
Wygodniej jest. Mhm. Jak, jeśli będziemy wiedzieć, że wyzwanie może być tak ciężkie, że potrzeba będzie po prostu miejsca.
Okej. Tak jak widzieliście, zaczynamy właściwy test, czyli najkonkretniejszą część. Papryczki dwie już tutaj się moczą, za chwileczkę wam je pokażemy. Ale wpierw jeszcze stwierdziliśmy, że no musimy jednak opisać wrażenia zapachowe mimo wszystko. Mimo że nie jest to takie wyzwanie dokładne, no to na poprzednich paprykach też opisywaliśmy to, więc no musi się stać tradycji zadość.
Mhm. Z daleka czuję, że podobnie.
Tak, podobnie. Czy czekoladowo mi to pachnie, wiesz, czekoladowo mi to pachnie, tak czuję. Więc y, chyba suszona Carolina Reaper y, pachniała tak samo. Ale chyba tutaj jeszcze bardziej intensywnie, jeszcze bardziej taki czek- czekoladowo tak pachnie. Słodko, tak przyjemnie właśnie bardzo.
Ciężko powiedzieć. No jest słodki taki aromat, a, zapach.
Mhm.
Trochę może jak, jak gorzkiej czekolady.
Tak to wygląda. Taka malutka, widzicie, malutka taka. Chyba takie największe jakie były, to trafiły właśnie do, do wody. Przynajmniej te z wierzchu, a nie będziemy tutaj wysypywać całego słoiczka, żeby szukać jakiś bardziej konkretny. I generalnie praktycznie wszystko wygląda tam tak. O, jak widzicie.
Jak tam widzicie, nie wiem czy widzicie, zależy jak Sany kadruje, e, można zobaczyć, że te papryki puści- zabarwiły już wodę na taki lekki brązowy odcień.
Okej, jesteśmy chyba już gotowi, bo chyba jednak, mimo że nalałem dosyć mało tej wody, to jednak nadal chyba jest za dużo. Właśnie przed chwilą tak patrzyłem, że porobiły się z tego takie same kapcie jak w przypadku Caroliny Reaper, no więc no nie wyszło nam.
No.
<laughs> Mi w sumie bardziej. No nic, to będzie trzeba najlepiej nad tym, Majku, weźmy, bo <laughs> zaraz wszystko tutaj rozwalimy.
No.
To trzy, cztery.
Oj.
Ale moc. Gorzka.
Gorzka.
Ale moc jest jakaś.
O, jest.
O, czkawka. O. O, panie. O. O.
Kurde.
Uszy mi się zagotowały w środku bębenki. Jest moc. Jest sony? Gardło już dostaję.
Język.
Nie wytrzymam długo.
Też nie. Ja już bym musiał.
Jeszcze nie, jeszcze nie można. Za wcześnie. Ale gardło. Boże. Aha, obrywa.
Język jeszcze w miarę, gorzej język.
Język nie, ale gardło. Uuu. A, pomocy. Co, śmietana?
Tak.
Pieprze. Daję radę. Gardło mi. Chyba wyszła.
Nie mogę otworzyć.
Chyba wyszła. Ja mam ból gardła na poziomie, wiesz czego?
No.
Szwarce bitwa.
Mm. O kurwa. I chyba dopiero teraz jedzenie tej śmietany przesuwa to na gardło. O, język też obrywa.
Język nie, ale gardło, nie mam chusteczek. A są dole. A, a, moje gardło. A, panie!
Mm. Język.
Moje gardło! Ze szwarce bitwę są.
Mm.
Nie wytrzymam tego.
O, jasny. Tam język. Ja pierdolę, język.
Moje gardło. Język nie. A!
Język gorzej niż kiedykolwiek na tournée na przykład. Żeby było strasznie na tournée, to to jest... Ja pierdolę.
Ja takie gardło.
Ja nie pierdolę. Śmietana dobrze załagadza, ale chwilowo tylko.
Mi nie pomaga. Żołądek już jest. Aloes. Pogotowie ratunkowe.
Chryste, panie, myśleliśmy, że się nie wypał, nie? No to napierdziela z pełną epą. Na pełnej róże.
Mi też zaczyna, nawet ból na żołądek, nie gorąco, ale zaczynam czuć jakiś lekki ból na żołądku.
Nie tylko cebulą.
Mm.
Ale gardło! To jest straszne.
Mm. Mm.
Chyba tylko Karolina z nie wypałem taka, nie?
No.
Przecież kurde, borugę to pieprzę jak...
Mm.
Tak samo jak, jak przecież świeża.
Nie jest, jest cały czas, ale chyba, chyba się po... Cholera, gorąco. Wcześniej czułem ból lekki, bardzo lekki, ale już wolałem wypić aloes, ale teraz zaczynam czuć gorąco na brzuchu. Ja zakładałem, że...
Jaki hardcore. Jaki hardcore.
Aloes rozjebuje, kurwa, aloes przywraca język do tego, co było. Mm. A mi już się kończy śmietana.
Może nie mam prawie. Gardło już w miarę jakoś zeszło troszkę. Troszkę zeszło, ale...
Brzuch.
Ale to jest masakra.
Kurwa, brzuch.
Mniej wulgaryzmów. Jak ja mam je usta pali strasznie. Eee, panie. Co za hardkorowa sprawa.
Zapalenie na języku, ale na takim, w takim stopniu, że jeszcze idzie jakoś to przeżyć. Ale bardzo mocne, bardzo mocne, ale idzie to przeżyć jeszcze.
Ale te flaki. Jezu, ale flaki.
Nie tak jakie było.
Ja mówię, jestem w stanie takim podbramkowym, że... Za jednym się wyżygał. Bo nie mogę podać bólu. Powiem ci, że bez pomocy ja tego nie, nie w stanie tego bólu wytrzymać.
Też nie. Tylko czekałem, aż ty podasz komendę, bo wiedziałem, że...
Ja już nie, już dłużej nie byłem w stanie trzymać. To gardło. To gardło było tak zniszczone, że aż...
Fuck, na brzuchu się robi, kurde. No muszę spróbować tego aloesu. Fuck, to czuł przejedzenie.
Nieważne. To jest nieważne. W takim stanie. To jest pas.
Jest pas.
Ostatnio właśnie było pytanie, jak słyszeliście z Pokoloko, kiedy ściąga pas. No to w takich sytuacjach ściąga pas.
Nie, bo czuję, że mi się bebzol już mnie ro rozsadza od środka.
Kurde, to bełtowe już było.
Za dużo już się wlałem tego wszystkiego. I całą śmietanę zjadłem, ludzie.
Też jadłem śmietanę całą. I piję prawie całą aloes. Kurde, bardzo niedobrze.
Jakbym się zmusił, to bym mógł się zbełtać, ale nie ma potrzeby.
No ja właśnie chyba chcę się, ja właśnie chcę się zmusić chyba, bo chcę tego bólu się pozbyć. A tego bólu nie zgaszę chyba sam z siebie, aloesem.
O, jednak.
No muszę.
O, jednak, jednak.
Jeszcze nie. No muszę spróbować. To, to jest za ciężkie dla mnie. Już nie mogę. Nie, nie jestem w stanie znieść tego bólu.
No. Ja się kurde nie mogę.
Nie lubię tego.
Drog też jest odruchy.
Nie lubię tego, drodzy widzowie. Ja tego nie lubię.
Bo to jest jedyny środek, żeby sobie pomóc. Jezu, boli. No proszę cię, wyżygaj to. Czemu nie chcesz jeszcze wyżygać? Jezu, boli. Wiesz, te próby, te odruchy, nie? Sprawiły tak potężny teraz ból, że to jest koniec. To jest koszmar. Stało się. Częściowo. Chcesz popatrzeć? Na razie jest klasyka na razie.
Nie! Nie!
Jest klasyka. Jest klasyka.
Kurde. O boy. Strasznie dawno nie było takich rzeczy u nas.
Bardzo. Bardzo. No ostatnio dziesięć wyzwań temu chyba. Dokładnie.
Aha.
Jak z widzem tym. Majstrem chyba testowaliśmy.
Tak, też mi się tak wydaje, że...
A potem już nie było.
No chyba teraz nie powiecie, nie powie żaden z was, drodzy widzowie, że... Że jest drętwo. To jest max. Ah.
No to jest ekstra typowe już takie spełniające każde kryterium.
O. Aż się muszę napić.
Ach. Ach. Ale dalej to nie, jeszcze bólu nie, nie chcę. Ból cały czas jest. Jeszcze nie będzie miał. Też się nie spodziewałem. Znaczy wiedziałem, że tego chciałem miskę sekrecyjnie, nie? I się przydadzą, nie? Aj.
Nie tak, zakład...
Będziecie zadowoleni.
Co?
Myślę, że będziecie zadowoleni.
Powiem tak, ja myślałem, że może... Może nie zawieść, ale szczerze nie spodziewałem się żygania. Myślałem, że nawet ty nie będzie bełtu, ale no to rzeczywiście była taka moc, że...
Nie, przy takiego ostrego. O.
To była taka moc, że... Nie była co.
Zadowolony, że jest w stanie pomóc takiej mocy, przy takiej mocy. Kurde, będę żygał jak na Mad Dog czterdzieści cztery jeszcze.
O. Na razie tak to wygląda.
Okej. Jak widzicie, podsumowanie rozpoczynamy, bo stwierdziliśmy, że jest już na tyle stabilnie, że nie ma co.
To, znaczy się zmienił, ja już oddałem to, co mogłem oddać. Po tej papryce.
Dokładnie, ja u mnie jest, u mnie jest stabilnie, nie wiem, czy jak wstanę, to nie będzie gorzej, ale nie mam zamiaru się ruszać, czuję takie gorąco na brzuchu, ale ono...
Nie, ten ból, ale ten ból już jest znacznie słabszy, znacznie słabszy, jak już wydaliłem właśnie.
No widać, że Mike mocniej to odczuł, znaczy mocniej.
Słabsze bebechy, słabsze bebechy.
Też słabsze bebechy, ale też ciekawe, że gardło mi praktycznie pominął.
No.
Myślałem, że się zacznie, bo taki moment, że się zacznie, ale nie zaczął się. Ty mówisz, że u ciebie gardło zaatakował.
Tak, ale ciebie język zaatakował, a mi w ogóle. Całe gardło właśnie, ale tu bardziej już przy tym, przy przełyku.
Aha, to nie, to nie, to ja nie. Czułem, czułem, że jak przełykałem, że czułem było ciepło, myślałem, że się zacznie, ale nie rozkręciło się.
Już od strony przełyku. Ja miałem ból już tak, jakby mi, jakby mi ktoś, wiesz, migdały skasował totalnie, których nie ma.
No.
I można powiedzieć, że no moc taka sama jak, jak wersja surowa, nie? Jak, znaczy wersja świeża.
Tak.
To, to możemy polecić tą wersję na pewno.
Suszone Trinidad Moruga Scorpion Chilies.
Jakby ktoś komuś się gdzieś udało taki słoik dobyć, zdobyć tej, akurat tej wersji, to polecamy.
Tak, to można polecić, bo to jest, to jest moc.
Jest, jest godnym zastępcą wersji świeżej.
Dobra, słuchajcie, kończymy to.
No.
Jeszcze na sam koniec oczywiście formalność. Jeśli wam się podobało, to łapka w górę, zalajkujcie. Jeśli wam się jeszcze bardziej podobało, to zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie.
I kliknijcie dzwonek, żebyście mieli powiadomienia o nowych filmach.
Tak jest. I jeśli wam się w ogóle bardzo, bardzo, bardzo podobało, to roześlijcie film dalej, udostępnijcie.
I wyraźcie opinię w komentarzach.
Tak jest. To takie zawsze standardowe nasze prośby, to już mamy za sobą.
Jasne.
Eee, dobrze, więc załatwiliśmy kolejną paprykę. Było mocno. Mam nadzieję, że się podobało.
O, chyba tak.
Okej, więc ja jestem Sanepid.
Ja jestem Mike Van T oczywiście.
To było wyzwanie.
Suszonych Trinidad, Morugi Scorpion.
Tak jest. Dziękuję bardzo za uwagę. See ya!
No, trzymajcie się.
Jest problem, już mam pauzę, już mam bloka.
I can't. Mam mrowienie całej jamy ustnej.
Proszę bardzo.
Ale zjem to chyba. Ale żar, kurde.
No. O, teraz się zlewa na gardło.
U mnie zatrzymało się na takiej, takim, na takim cieple.
O, nie, oj, język.